Hejka, moi drodzy. Piję sobie herbatkę. Herbatkę jaśminowo-zieloną. Właśnie edytowałam przed chwilą filmik o sprzątaniu i zobaczyłam, że na tym <laughs> filmiku mam przez pół filmu w zasadzie i szkoda mi trochę tego filmu, po prostu jest wyrzucać do kosza, ale przez pół filmu mam coś białego na ustach. No i to wygląda kiepsko i powycinałam to, co mogłam powycinać, ale tam też jest dużo różnych cennych informacji i tak się zastanawiam, czy powinnam to kasować, czy nagrać jeszcze raz, czy nie. No ale jeszcze muszę to przemyśleć, muszę jeszcze raz się przyjrzeć, bo po prostu zobaczyłam to i stwierdziłam, o Boże, jak to wygląda, co ja sobie myślałam, bo właśnie to jest ten problem, że jak się długo nagrywa filmiki na YouTubie, to nie patrzy się w ogóle w podgląd, tylko patrzy się w obiektyw. I ja mam taki odruch, że patrzę tylko i wyłącznie w obiektyw i czasami zupełnie nie widzę, co ja tam mam na tej twarzy czy na ustach i powiem Wam, że jak ja się patrzę dłużej w obiektyw, tak jak teraz, to mnie to zaczyna denerwować. Uważam, że to jest po prostu niegrzeczne w stosunku do widzów, dlatego nie zwróciłam na to uwagi, więc jeżeli go wypuszczę przed tym filmem, to bardzo Was przepraszam za to, że tam jest coś nie tak z moimi ustami, ale generalnie filmik nie był o ustach, tylko o sprzątaniu, więc mam nadzieję, że jakoś mi to wybaczycie i to jakoś tam pójdzie. Może podłożę coś na te obrazy, nie wiem, sama jakieś zdjęcia, ale z drugiej strony, no, ciężko tam jest coś wcisnąć, powiem szczerze. O, ścierka, widzicie, tak jestem przygotowana, tutaj wystaje Wam na pierwszym planie. W każdym razie chciałam Wam dzisiaj pokazać tak, moje zakupy z Action, bo będziemy szli na urodziny i też chciałam jakieś dodatki dokupić. Takie urodziny dziecięce się zaczynają nam. Przed feriami jeszcze jest parę takich spotkań. Zamówiłam sobie sukienkę, też z Instagrama, skuszona. W sumie na tą sukienkę się czaiłam jakiś czas. Chciałam zobaczyć, jak ona wygląda. Robię zupę pomidorową. Wyłączyłam ją właśnie. Taki mały garnuszek, żeby coś tam było, wiecie, na obiad. I też chcę sobie zrobić, bo mam straszną ochotę na omleta. Omleta z bananami, z orzechami, bo mam takie fajne orzechy. I ostatnio właśnie moje dzieci się wkręciły w robienie owsianek, tych na całą noc i robią nam i mojemu mężowi, a ja mam ochotę na takiego omleta z orzechami, z taką mączką z migdałów, jakiś syrop klonowy, banan, no nie wiem, coś takiego za mną chodzi i stwierdziłam, że dzisiaj sobie może to na lunch zrobię, bo ta zupa jest tylko po to, żeby była jakaś zupa, o tak może. Ja też na pewno zjem, ale zupa to jest za mało dla mnie, jeżeli chodzi o obiad, musi być coś więcej. Dobrze, pokażę Wam najpierw może tą sukienkę. Ta sukienka jest z firmy Pakuten.
I ja na początku chciałam tą sukienkę sobie kupić, ale stwierdziłam, że ja nie chodzę w ogóle w długich sukienkach i ta sukienka jest taka dość wycięta, jak możecie zauważyć, bo to jest sukienka na jedno ramię, tylko nie chcę mi się, kurczę, tego teraz przymierzać, ale to jest sukienka na jedno ramię, o taka. I tutaj jest delikatnie wycięta i ten pasek się tak tutaj zawiązuje, znaczy w sumie możecie ją nosić jak chcecie i ona jest na nodze wycięta całkiem mocno, więc wydaje mi się, że musiałabym Wam przymierzyć ją, żebyście zobaczyli, o co chodzi. Może uda mi się tutaj wstawić zdjęcie albo ją przymierzyć, zobaczymy. Materiał tej sukienki jest całkiem fajny, ona kosztowała coś około 80 zł, więc no tak okej, nie jest tak źle. Pytanie, na ile ja będę tą sukienkę nosiła, jak często. Jest to SM, więc ja myślę, że pod marynarkę, czy na przykład na wakacje, to się bardzo fajnie sprawdza do jakichś sandałków. Do szpilek też, chociaż nie wiem, czy ona nie jest tak zbyt wycięta, że w takiej formie sportowej może będzie wyglądała trochę lepiej, ale nie wiem sama. No, w każdym razie jest długa. A ja z tymi długimi sukienkami to tak na bakier trochę, bo ja jestem niska i raczej nie lubię po prostu długich sukienek, no ale zobaczymy, to trzeba będzie przymierzyć. W Action kupiłam dwie torebki urodzinowe, bardzo fajne. Chciałam takie dwie z tęczą, ale nie było. Bo akurat pojechałam, wiecie gdzie, z moją córeczką do Aero. Pojechałyśmy sobie na trampoliny, spędzić taki czas razem, poszłyśmy sobie na jakieś tam jedzenie, poszłyśmy sobie na lody, poskakałyśmy razem, pogadałyśmy, więc myślę, że takie chwile, takie randki sam na sam też są bardzo ważne. Staram się to uskuteczniać. Później z moją drugą córeczką na flyspota, na latanie, no i tak dalej, i tak dalej. Skupmy się na tym Action, bo ja dzisiaj się widzę za dużo rozgaduję. I tak, w tym Action są takie ciasteczka z LOL. To są takie zwykłe, kruche ciastka, mini herbatniczki. I one mają wytłoczone laleczki, więc to też jest taki fajny dodatek do prezentu. Do tego w Action były takie, nie wiem jak to się nazywa, piaskowe takie zestawy kreatywne. Można tutaj zrobić sobie jakieś tam swoje ulubione zestawienia. Tutaj jest rakieta, te pieski są kolorowe.
Są jakieś tam przykrywki, zawieszki. Wydaje mi się, że on też, a tak, świeci w ciemności ten piasek i to też w bardzo dobrej cenie było, naprawdę. Więc można tam sobie poszukać czegoś na prezent, dodatki do prezentów. Też zobaczcie, takie fajne farby. Też Wam je pokazywałam przy okazji mojej ostatniej wizyty w Action. To są takie zwykłe farby metaliczne. One mają fajne pudełka, też są bardzo spoko do szkoły, też są w dobrej cenie. Jest ich tutaj 15 kolorów. Do tego oczywiście były przeróżne blejtramy, jakieś bloki, jakieś kolorowanki, także do rzeczy do malowania, do takich artystycznych, różnych kreatywnych pasji jest tam tego sporo i też w dobrych cenach. Też pędzle można kupić, wiadomo, do tych farbek, jakieś tam naklejki są, jakieś notesiki takie, o, notesiki z kotkiem, naklejki, które też możecie z powodzeniem pokolorować. To już myślę, że jest fajny pomysł. No i jeszcze taka gazetka z naklejkami na paznokcie, z jakimiś tam lakierami. To też moja córeczka wybrała dla swojej koleżanki jako dodatek, więc myślę, że to jest całkiem spoko, wiecie? Bierzemy taki piasek, farby. O. Prezent kreatywny, jeszcze do tego coś tam można dorzucić, do tego prezentu. Notesiki, ten notesik był chyba za 5 zł albo 3 zł, tak mi się wydaje. Mam tutaj nawet rachunek. To Wam mogę powiedzieć. Ten zestaw do malowania piaskiem, słuchajcie, 4,69 kosztował. Farby akrylowe 11,95 za sztukę. Mini notesik, o, złoty 95, więc źle Wam powiedziałam. A już myślałam, że za 3 złote to na pewno nie, pewnie więcej. A tutaj proszę, taka miła niespodzianka. Jeszcze moja córeczka sobie wzięła taką laleczkę w wannie. Ja Wam to ostatnio pokazywałam, bo takie coś dla moich dzieci kupiłam. Tylko że była jedna ta wanienka i ona miała powtórkę, się okazało. Ale też fajna sprawa, takie wiecie, tam są różne mini zestawy w takich torebeczkach. Są takie, no jakieś niespodzianki, dzieci lubią takie rzeczy, więc myślę, że można kupić, jak będziecie i mieć po prostu w zanadrzu taką malutką niespodziankę dzieciakom podrzucić. Kochani, chciałam Wam pokazać coś, co sobie kupiłam w Rossmannie. Jest to taki donat, no nawet dwa w zestawie. Ja coś takiego kupiłam sobie w H&M-ie dawno, dawno temu. Wydaje mi się, że nawet z 8 lat może ma ten mój donat i on jest taki większy, też trochę zmechacony, już zniszczony, więc stwierdziłam, że potrzebuję mniejszego, bo ja mam cieńsze włosy.
I ten duży był taki trochę za duży, trochę może nie do końca dla mnie, więc stwierdziłam, że spróbuję te mniejsze i w ogóle uwielbiam ostatnio ten dział beauty w Rossmannie. Uważam, że świetnie się to sprawdza też i fajne tam rzeczy można znaleźć na tym dziale. Ostatnio nawet, co Wam pokazywałam, kupiłam sobie coś takiego, taki przyrząd do koka, taki fikuśny. I ja coś takiego mam ze swojego dzieciństwa jeszcze, co prawda bez tych kokardek, ale pokażę Wam mniej więcej, jak to wygląda, bo to się tutaj, tak zobaczcie, zawija i no i tak wiecie. O, tak zahacza. Ja to oczywiście zrobiłam w taki roboczy sposób, no jeszcze trochę tam może mi brakuje do wprawy, ale można to zrobić trochę wyżej. Ja takie coś lubię. Ostatnio właśnie mam fazę i stwierdziłam, że nie zaszkodzi. I to też było w bardzo dobrej cenie, bo coś około 7 zł kosztowało, więc na dwa donaty to myślę, że bardzo fajna cena. No i byłam też w Rossmannie na tym dziale takim biżuteryjnym, coś takiego, i kupiłam takie kolczyki. No, one nie są dla mnie, one są na prezent, ale wiem, że bardzo się podobają jednej osobie. Chciałam jej sprawić przyjemność. No i w ogóle pojawiły się w Rossmannie takie niespodzianki. Nie wiem, czy to jest nowe, może ja jestem jakaś nie do przodu, ale moje dzieci ostatnio mają na to bardzo dużą fazę. Mini boots i to są takie jakby, bo ja myślałam na początku, że to są pluszaki, ale to są takie figurki, które, no takie, które wyglądają jak pluszaki. O. No i nie wiadomo, co tu jest. I tutaj jeszcze mam dwa ołówki na walentynki. Taki drobiazg mały. No i byłam również w Hebe, bo potrzebowałam parę rzeczy kupić i słuchajcie, ja mam taką fazę na te żele, że to jest <laughs> nieprawdopodobne, na te z Nivea Lemongrass and Oil, uwielbiam. To w Hebe jest droższe niż w Rossmannie, bo jak byłam w Rossmannie, to kupiłam sobie, wiecie co, taki zapas jakby tego. Już wam mówię. O! Jest. Kupiłam sobie takie mniejsze, co prawda. Ten olejek, ja pamiętam, że go miałam kiedyś, on jest super nawilżający, więc idealnie się sprawdza. No i tutaj wzięłam sobie taki Cherry Blossom. Ja nie lubię w ogóle zapachu wiśni w kosmetykach, ale to pachnie obłędnie i zupełnie nie jak taka, wiecie, sztuczna wiśnia, więc bardzo fajnie. No i ten kupiłam w Hebe, on kosztował chyba 11, 12.
A ten kosztował 8. No on jest mniejszy, tak? Ale wydaje mi się, bo większych nie było, ale wydaje mi się, że te mniejsze kosztowały coś około, większe około 10. Więc tam, jeżeli chcecie i macie też fazę na to, co ja, to polecam Wam tam się wybrać, więc mam tutaj zapas. Wzięłam też faktory, bo mam jeszcze trochę, mam takie wyższe faktory, mam 30, 50, mam dwie 50, dwie 30, ale chciałam sobie jeszcze kupić takie trochę niższe. Do nóg mam tutaj z firmy Hawaiian Tropic bardzo fajne zapachy i w ogóle to jest bardzo dobra firma. Oni mają świetny taki żel, taką galaretę z aloesu. Nie było jej, ale jak ona jest, to w tym okresie, no tak wiecie, wakacyjnym, letnim staram się mieć, w ogóle staram się cały rok ją mieć i z Holiki Holiki też mam ten żel z aloesem. On jest świetny, no i właśnie ten z Hawaiian Tropic. No i wziąłam tutaj 15, to pachnie bardzo ładnie i w ogóle w tym Hebe była taka resztka tego. Tak, wiecie jak to pachnie? Jak taka skóra opalona, jędrna, taka prosto po słońcu. Bardzo ładnie to pachnie. Bym powiedziała, że wręcz obłędnie. No i tutaj jeszcze mam taki spray z Hawaiian Tropic, taki olejek w sprayu 20. Też, znaczy to nie były może jakieś takie super dobre ceny, a powinny, ponieważ tam była końcówka tego. No i jeszcze wzięłam coś takiego. To jest po opalaniu takie masło. Z tego względu, że właśnie uwielbiam ten żel od nich z aloesem, on jest świetny, no to stwierdziłam, że spróbuję to masło, które jest bardzo nawilżające. No i oczywiście intensywnie nawilża nawet do 12 godzin. Skóra jest miękka, no i jest taka łagodzona po słońcu. I stwierdziłam, że będę to już miała u siebie. Mogę tylko teraz otworzyć. O, jest, udało się. To pachnie, tak powiedziałabym, bez szału jakoś specjalnie. Ja mam jeszcze taki po opalaniu z Dermiki, który też bardzo lubię. W ogóle z Ziai są świetne te po opalaniu też balsamy, więc jakbyście mieli ochotę, ja jeszcze też kupiłam taki krem Ziajka dla dzieci do twarzy, też jest bardzo fajny ten krem, też lubię i ma bardzo dobrą cenę. No i słuchajcie, następnie byłam w Teddim, bo akurat przejeżdżałam tam obok i stwierdziłam, że zajdę i zobaczę, co tam w trawie pysznej. Nie miałam za dużo czasu, miałam tak gdzieś 10 minut. Chciałam zobaczyć jakieś dekoracje wielkanocne, czy już się pojawiły, bo często jak szukam już tych dekoracji, to są drogie. I w tych miejscach takich, które są piękne, no to ceny są zaporowe zupełnie. W jakichś ogrodniczych czasami sklepach.
Totalnie, jak sobie pomyślę, że kiedyś kupiłam takie drzewko fajne, taką wierzbę płaczącą na święta i ją fajnie przyozdobiłam, później już ją zasadziłam w ogrodzie, więc teraz mam piękną płaczącą wierzbę w ogrodzie. To słuchajcie, ona była po prostu w porównaniu do tych czasów, do tych cen, w idealnej cenie, <laughs> idealnej po prostu za bezcen wręcz. Więc tak, trafiłam na taką sekcję w tym TEDDI z promocjami. No i niestety z tej sekcji wzięłam tylko <laughs> jedną rzecz, to są takie kokilki na babeczki, były czerwone, niebieskie, no i właśnie takie w gwiazdki, one kosztują 2,50, przecenione z 5, no to wiecie, zawsze jakaś przecena. I stwierdziłam, że to się przyda i też tego potrzebuję. W ogóle w TEDDI są świetne te bandaże samoprzylepne, nie wiem, czy używaliście, to wygląda trochę jak ten wałek do włosów. One są bardzo takie przydatne po prostu w apteczce, czy jak jedziemy gdzieś na wyjazd, czy jak jedziemy na jakieś narty, czy gdziekolwiek indziej, tak, czy jak jesteśmy po prostu w domu, coś się może zawsze stać, więc warto jest mieć takie rzeczy u siebie. No i ja staram się zawsze tam co jakiś czas tą moją przeglądać, tą moją z lekami taką szafkę, bo ja to trzymam nadal, mimo że już w sumie nie muszę, ale nadal trzymam <laughs> bardzo wysoko, żeby moje dzieci tego nie dosięgnęły. I zwracam na to mocną uwagę i też patrzę na te wszystkie, wiecie, daty ważności, bo to jest ważne, żeby się tym zajmować, żeby regularnie to kontrolować, czy nic nie jest przeterminowane, bo czasem po prostu tego nie widać i też warto jest mieć takie podstawowe te wszystkie leki, które używacie, bo to też zależy oczywiście od wieku dziecka. No a ja to robiłam, jak dziewczynki były chore. Ostatnio też właśnie jedna z moich córeczek była chora, więc tak ciężko <laughs> było mi z tym nagrywaniem. No i jeszcze kupiłam takie gumeczki do ścierania, które już są rozparcelowane. Wzięłam sobie, bo ja dużo czytam i czytam takie książki ostatnio o literaturze, która dotyczy rozkradzionych dzieł sztuki podczas drugiej wojny światowej. Tam jest bardzo dużo takich dodatkowych informacji, bo ja czytam też bardzo dużo przepisów, dodatkowe różne źródła też, nie wiem, tak się w to wkręciłam i potrzebuję takich karteczek. Moje dzieci mają, ale mają w szkole zazwyczaj te karteczki. Jak potrzebuję, to nie ma, więc stwierdziłam, że nie, to są dla mnie i ja sobie będę zaznaczać tam jakieś odnośniki, które są mi potrzebne. Też w Teddim znalazłam w dobrej cenie takie dwa pudełka z konikami, to wiem, że to się spodoba. Bo wiecie co, ja kupiłam w ogóle w Stanach takie śniadaniówki.
Bent Go. No i one są ok, tylko że nie zawsze wszystko tam się mieści, one czasami są trochę ciężkie, czasami są, coś tam się nie domyka w jednej, jak za dużo im tam napakuję tego, więc ostatnio, znaczy po prostu nie do końca to się sprawdza u mnie, bo to jest tak, że czasami dzieci, ja lubię, kiedy moje dzieci mają trochę więcej tego jedzenia, zawsze mogą się z kimś podzielić i nie muszą się nikogo prosić o nic i są takie zabezpieczone, tak? Czy oczywiście mają też jedzenie zapewnione, ale ja się też lepiej tak czuję i wiem, że one również, jak są takie niezależne, więc może daję im trochę więcej i często się dzielą z dziećmi i tak dalej, więc no, mi się nie do końca sprawdza taka mało pojemna, znaczy ona jest taka, bym powiedziała, pewnie dla niektórych dzieci pojemna, ale no jak napakuję trochę więcej mandarynek obranych, to nie do końca to się tak, wiecie, sprawdza, więc takie śniadaniówki, lunchboxy się najlepiej sprawdzają, no i te pudełeczka wzięłam właśnie na takie rzeczy typu papryka, mandarynki, jakieś takie rzeczy, żeby schować i mieć. Nie było dwóch takich pudełeczek, więc wzięłam jeszcze takie. To jest oczywiście docelowo na kanapkę, ale nie sądzę, żebym tutaj <laughs> im pakowała kanapki, bo kanapki po prostu zawijam w jakiś papier śniadaniowy, a tutaj myślę, że właśnie na to jakieś warzywa, owoce. I ostatnia rzecz z moich szalonych zakupów to takie miseczki. Ja Wam pokazywałam te miseczki, nie wiem, czy pamiętacie. Kiedyś nawet pojechałam po te miseczki do Teddiego, a teraz udało mi się znowu je kupić, bo ponownie się pojawiły w sprzedaży. 1 euro. No i widzicie, tak piszą 1 euro. To około 5 zł, pewnie tak, 5 zł. Chociaż 1 euro to nie jest 5 zł do końca. 5 zł i to jest świetna miseczka, wiecie co, do deski na przykład jakichś serów, deski wędlin, żeby tutaj ułożyć te serduszka i dać żurawinę, dać jakieś tam na przykład grzybki malutkie, jakieś kapary, no takie drobne rzeczy, jakieś sosy, właśnie chrzanowe, musztardy i tak dalej, więc wzięłam 3 takie miseczki, mam dwie, więc teraz będę miała 5, to można fajnie poukładać. Właśnie obecnie chciałabym kupić taki papier beztłuszczowy. Nie wiem, czy macie jakieś propozycje. Jeżeli macie linki, na przykład jakbyście mogli mi jakiegoś linka podesłać, gdzie można taki beztłuszczowy papier kupić, to będę bardzo wdzięczna, bo ja szukam i te ceny są po prostu bardzo wysokie, a to nie jest jakaś taka <laughs> rzecz pierwszej potrzeby, żeby wydawać nie wiadomo ile pieniędzy na to. Więc jeżeli macie takie źródła i moglibyście mi zostawić linka, to będę bardzo, bardzo wdzięczna. Także dziękuję Wam za oglądanie, dziękuję Wam za wszystkie subskrypcje. Cieszę się, że ostatnie filmy Wam się bardzo podobają, że przybywacie na kanał. Jestem bardzo szczęśliwa, bo daje mi to dużą motywację też do nagrywania. No i spotykam Was na żywo.
Co jest super miłe, że mnie zaczepiacie i też, no ja zawsze wiedziałam, że ja mam najlepsze widzki na świecie, no ale takie po prostu piękne kobiety, że hej! <laughs> Więc to jest naprawdę bardzo miłe, bardzo budujące i dziękuję Wam, ściskam Was mocno i do miłego zobaczenia, buziaki. Pa, pa!